No i pojawiłem się kolejnego tygodnia przy Wolwiaczku. Mam klucze, pompkę, chłodziwo już uzupełnione, akumulator na swoim miejscu. No. Proszę bardzo, udało się go zreanimować, naładowany. No i zobaczymy, jak auto pali. Ciach, ciach, ciach. trzydzieści trzy stopnie. Ciach, ciach, ciach. I palimy. Drzwi otwarte. To otwarte, tamto otwarte. No to teraz jeszcze napompować koła. I zaraz będziemy jeździć.